Nie bój się, Karma, to tylko burza. Co ci jest? Karma! Karma! Karma, wracaj! Karma! Czego ty się boisz, Karma? Tutaj nic nie ma. Nie mów mi, że widzisz duchy!
Petz Klub! Petz Klub! Petz Klub!
Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub! Petz Klub! Jestem Tim!
Oskar! A ja Nina. Wierny Morus z nami zawsze jest. Nasz stuknięty i cuchnący pies.
Petz Klub! Petz Klub!
Piszcie do nas, pomożemy wam raz, dwa.
Petz Klub! Petz Klub!
Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub. Duchy?
To jest Van Turecki. Taki jak Diany. Jedyny kot domowy, który lubi wodę. Nie tak jak ty, co, Morus?
Dobra, ale nie dlatego jej kot widzi duchy. Ta Diana może trochę przesadza, nie sądzisz?
No więc gdzie są te duchy? Co jest? Widzieliście totalnie nienormalne? Telewizyjną superprodukcję o łowcach duchów? Udowodnię wam, że fenomeny paranienormalne mają normalne wytłumaczenie naukowe.
A to patelnia do smażenia naleśników z duchami! <laughs>
To jest detektor pola magnetycznego.
Nie kpij, Tim. Wiele osób uważa, że koty wyczuwają sprawy, których ludzie nie widzą. Na przykład właśnie duchy. Jestem bardzo zawiedziona. Przez uczulenie na sierść nie mogę brać udziału w dochodzeniu.
Chyba mam naukowe rozwiązanie tego problemu.
Cześć, Diana. Tutaj Petz Klub.
Nie przejmuj się, Nina, ponieważ mój kot bardzo lubi wodę, często go kąpię. Dzięki temu zmywam ślinę, która zostaje na sierści po tym, jak się liże i...
A więc nie ma śliny i Nina nie ma alergii.
Rzeczywiście to działa, ale genialnie.
Pokażę wam całe mieszkanie. Moi rodzice są w pracy.
Ani śladu duchów.
Jakiś bez sensu ten gadżet.
Karma!
Morus!
Ej, dokąd one biegną?
To mój pokój. Od jakiegoś czasu zawsze ucieka do mojego pokoju tą drogą, tak jakby się bał przejść przez korytarz. Widzicie? A nie mówiłam? No chodź, Karma. Mam go od kilku lat, ale nagle się zmienił. Najpierw myślałam, że chce bronić swojego terytorium. Ale teraz boi się wszystkiego i bardzo dziwnie miauczy. Słyszycie go?
To ciekawe. Powinienem to nagrać.
O, aż włosy dęba stają.
Diana, rozumiem, że martwisz się o kota, ale chyba nie wierzysz, że twój dom może być nawiedzony!
Nie wygaduj głupot. Na pewno jest jakieś wytłumaczenie tego.
Zobaczcie! Te drzwi!
To przecież nic. To tylko Karma robi swoje kocie akrobacje.
Zobaczcie!
Twój kot naprawdę jest dziwny.
Och, Karma!
Nie martw się, Karma właśnie zobaczył się w lustrze i myśli, że to inny kot. Denerwuje się tym i tyle.
Mimo to zrobimy doświadczenie. Dzięki tej kapie Karma nie widzi się w lustrze. Nie będzie myślał, że zagraża mu inny kot. Proszę.
Znów zaczyna! O raju!
Karma!
Niesamowite! Zrobił nawet siusiu na kominku.
To normalne?
Niemożliwe. Koty są zawsze czyściutkie.
Szczególnie Karma. Nigdy nie zrobił siusiu poza swoją kuwetą, nawet gdy był malutki.
Dzwonimy do Roberta, to nasz weterynarz.
Już widzę. Dobrze, że dzwonisz, Nina. Wiesz, te krzyki i siusiu są jasnymi oznakami, że ten kot ma prawdziwy problem. Jeśli nie znaleźliście tam przyczyny, myślę, że trzeba by go przynieść do mnie na badanie ogólne.
Dzięki, Robert. Odezwiemy się.
Diana, nie można tego czegoś podnieść?
Od dawna jest zablokowana, nie używamy już tego kominka.
Ach, tak czy inaczej, to co robicie jest na nic. Ja zgadzam się z tobą, Diana. Myślę, że koty widzą to, czego my nie widzimy.
Ale czy na pewno?
Potrzebny nam okrągły stolik.
Już wiem! Jest w gabinecie taty.
Tim!
Jestem duchem tego stolika!
Masz natychmiast przestać! Nie no, mówię poważnie. W Petspedii piszą, że jeśli się nie wierzy, duchy nie przyjdą.
Chodź, Tim. W sposób naukowy wykryję te nienormalne fenomeny.
Oto detektor ruchu. Jeśli coś, czego nie widać, tu łazi, to ta igła zacznie skakać.
Ty też wierzysz w te duchy?
No cóż, jeśli chcesz poznać moje zdanie, wierzę, że istnieją sprawy, których jeszcze nie wyjaśniono naukowo.
Piszą, że powinnyśmy złączyć kciuki. I musimy się skoncentrować. Duchu, jesteś tu? Stuknij raz na tak, dwa razy na nie.
<laughs> Przepraszam cię, Nina, ale to zdanie brzmi głupio. Jeśli ducha tu nie ma, nie może ci odpowiedzieć nie.
Aha.
O, to wy! Karma! Karma! O!
Karma? Gdzie jest Karma?
Zniknął, rozpłynął się.
Musimy koniecznie podnieść tę osłonę. Karma mógł tam wejść.
Diana, wiesz może, co się znajduje z drugiej strony?
Puste mieszkanie, od dawna nikt tam nie mieszka. W głębi kominka jest ceglana ściana. Nawet wchodząc do kominka nie da się dalej iść.
I jest!
Nie, Karma nie mógł tam wejść.
Karma! Masz rację, nic tam nie ma. Mówiłaś, że tam jest puste mieszkanie. Genialnie. Musimy teraz iść na rozpoznanie.
Doskonały pomysł, Tim! Jestem pewny, że moja aparatura wykryje mnóstwo niewytłumaczonych jeszcze fenomenów. Idziesz, Nina?
Macie rację. Poprosimy o klucze u dozorcy, a tymczasem Diana poszuka karmy tutaj.
Dobrze.
Czekajcie, włożę okulary do widzenia w ciemności.
Dziwne. Znowu cię bierze uczulenie?
Co ty? To ten przeciąg lodowaty. Nie czujecie go?
To nie jest żaden przeciąg. Łowcy duchów mawiają, że gdy w pomieszczeniu jest duch, zaczyna się robić bardzo, bardzo zimno.
<laughs> Super okulary do widzenia w ciemności!
No i widzisz, jednak przed chwilą był przeciąg.
No tak, być może. Coś mi tutaj skacze. Tam z przodu, coś za tymi drzwiami.
Nie, to tylko Morus naśladuje Ninę. Ej, widziałem coś super szybkiego!
O, dobra, teraz to ja się już boję.
Mówię wam, to się na pewno da wytłumaczyć. Tylko cicho, bo chcemy go zaskoczyć.
Zobaczcie, to pewnie tędy Karma uciekł od Diany. Przecisnął się pod osłoną, a potem wspiął się po cegłach, by dostać się do tej dziury.
Dobra, wiem, że koty są bardzo giętkie, ale bez przesady.
Tak, tak, to możliwe. Zobacz, szkielet kota pozwala mu przechodzić przez bardzo małe otwory.
W takim razie, jeśli włazi do każdej mysiej dziury, nigdy nie znajdziemy naszego Karmy. A! Duch!
Całkiem nieźle wygląda jak na ducha. Widzę go. Ten wasz duch to kot.
Wydaje mi się, że ten kot jest bezdomny.
Spróbuję go uspokoić. Masz, Kiciuś. Kici, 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 chodź tu.
Uważaj, Oskar! Może to nie jest duch, ale wygląda dość groźnie.
Kiciuś, chodź tu, Kiciuś.
Przestań, Oskar! Czekolada dla kotów to trucizna, tak jak dla psów. Dobra, trzeba złapać tego kota. Nie możemy go tu zostawić samego bez jedzenia. Biedne maleństwo. O, niesamowite, woli Dima.
Zgrywasz, twardziela, ale kot od razu poznał, że słodziak z ciebie. <laughs>
To na pewno kot zdziczały, czyli porzucony kot domowy, który prowadzi dzikie życie. O, biedak, musiał sobie znaleźć jakieś schronienie.
My nic nie słyszymy, ale Karma swoim kocim słuchem pewnie słyszał hałas, który ten kot robił w pustym mieszkaniu.
Kiedy drapał lustro w moim pokoju, pewnie słyszał, że tamten robi to samo z drugiej strony. Poproszę rodziców, żebyśmy go adoptowali. Razem na pewno będą tutaj szczęśliwsi. Wchodźcie!
Cześć, Diana!
Cześć, Diana! Cześć! Mantra, przywitaj się z Petz Klubem. Widzicie? O wiele lepiej się już czuję. Chyba mi zaufał. I bardzo się lubią z Karmą.
Karma i Mantra. Dziwne imiona wymyślasz dla swoich kotów. Zasłużyłaś na legitymację Petz Klubu. Proszę.
O nie! Znowu się zaczyna?
O!
Wygląda, jakby się o coś ocierały. Ale o co? Tu nic nie ma!
To duch! O, ratunku! Pomocy!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy NC+ Start International Polska.